Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Patryk. Jesteśmy w trzecim odcinku tego dnia. Chcę sobie ponagrywać, żeby było na zapas. Dzisiaj, jak widzicie, jestem na zielonce. Zielonka już sucha, jest około 15. No, cały wózek znowu narwę. I co tu więcej można mówić? Ja się zabieram do zrywania i widzimy się w połowie gdzieś pewnie. No i mam narwane, więcej nie rwę. Mam dość. Ręce mnie bolą. Kurde, tu kosę kupuję i kurde, kosą będę, no, ciął. Ja sobie chyba zaraz zamówię, jak przyjdę do domu. Jeszcze tutaj taką kępkę zerwę. Jak to, tak coś, to w rękawiczkach rwę. No ale zdjęłam teraz. Czekajcie, lepiej złapię może. Tylko widzicie tutaj tego obornika dużo. Stamtąd brałem ogródek. Nie wiem, czy widać, bo ja nie widzę nic. No. I tak. Nie mam co nagrywać po prostu. A chcę nagrać na zapas, żeby na wtorek było jeszcze. Dzisiaj już mam wstawione rano, wstawiałem. No i tak. No tutaj fajnie ujeżdżono, to sobie cyk idę. No i znowu pies się drze na mnie. Mój pies. Niestety. Dobra, ja kończę. Teraz widzimy się może tam przy rozładowywaniu. No i jeszcze muszę tutaj teraz sprzątać. Malutko mam tej dzisiaj tej koniczyny. Czy trawy raczej, bo po prostu ręce mnie bolą od tego zrywania. To strasznie boli. No dobra, sobie zamówię tę kosę i dopiero będę kosił. Bo tam dla dwóch królików to sobie zrywałem, a jak mam teraz, kurde, jeszcze z młodymi, to tak ciężko jest. Ale dobra. No i tak. Tyle jest. Jeszcze ze wczoraj tyle zostało. Jak ktoś chce jeszcze na moją grupę na Messengerze, to niech napisze swoje imię, nazwisko, jakie ma profilowe i sobie, jak ktoś chce, to niech pisze, dodam. Jak widzicie, tym sobie samiczki piją. One były odrobaczane, bo one coś się tak drapały. Wczoraj były odrobaczane. Nie, przedwczoraj. Już dzisiaj tak nie drapią się.
Tutaj sobie skosiłem trawę przedwczoraj. No i puścimy sobie zaraz Wojtusia. Trochę. Chwilę, żeby chociaż pobiegał. Ciepło nie jest, ale też zimno nie jest jakoś. O, i tak to wygląda. Czekajcie, zniżymy sobie. Dobra, już nawet nie będę ten pauzował. Zniżymy sobie, gdzie on jest? Dobra, jest. O, cyk. Tutaj trochę podwyżymy. No tak, o. Tutaj też. I tak o. O, i tak Wojtek się prezentuje. A tutaj nie zabezpieczyłem, czekajcie. Tak sobie biega. Niech se trochę pokica. O, <laughs> Wojtek, nie bój się. Wojtuś. Perliczki nic ci nie zrobią. To tylko perliczki. Czekajcie, o, nie w tu. Kurde, jakoś to przesuwam, ale jak nagrywam, to nie mogę. Nie bój się, Wojtek. Co ty? Chodź. Niech se trochę pohasa, a co? Ty, gdzie ty tam biegniesz? Może trochę podejdziemy do niego, albo z drugiej strony zajdziemy. O, piękny samiec. Czekajcie, teraz tak. Tutaj wyżej będzie. Tak o. Tutaj też sobie przestawimy. O. Cyk. Piękny królik. Chodź. Wojtek. Ja tutaj pod tą klatką. O, <laughs> ja nie mogę, a tam jeszcze leży styropian. Co? Ja bym chciał tu jakieś coś zrobić, żeby tutaj króliki wypuszczać. Pod tą klatką. Jak ona będzie tam stała, nie? To ja chcę coś zrobić takiego.
Wojtek, co tam? Boisz się perliczek? Czekajcie, muszę jakoś to ustawić. O. Co tam, Wojtek? Ty aż się trzęsiesz, nie? Nie dostaniesz królika. Co ty, kurde, Wojtka? Tylko nie Wojtka. Wszystko inne, ale nie Wojtka. Bym cię utłukł za to. No co? Się trzęsiesz, nie? A jak? O, patrzaj no. Jak kica. Co, Wojtek? Chodź. Dobra, chowamy. O, kurde, wieje. No. A wy, małe, co tam? Chodź. No, fajne króliki, nie? Ty, mały. 2 tygodnie i odsadzam. Za tydzień może już dam je do samca. A ty, Wojtuś, co? Fajnie było? No i dobrze. Ale już trzeba odpocząć. Kiedy się indziej go też wypuści trochę. Nie, Wojtek? Dokładnie tak. Ogólnie to tutaj przepływy do tych poideł były zapchane i tu się lało w tych, o z tego, nie? No.